Od rana czekaliśmy na tą paczkę i jest, wreszcie przyjechał kurier InPost z naszą paczką. Już jest u mnie. A teraz zgadnijcie, co jest w środku. Zobaczcie, kto się najbardziej cieszy. Oczywiście dzieci, bo mają co rozpakowywać. Nie wiem jak u Was, ale u nas rozpakowywanie paczek to najlepsza zabawa. I voila, proszę bardzo. Kolejna paczuszka od Bartnik Mazowiecki. Kto wiedział, rączka do góry. Zobaczcie, jakie pyszności, smakowite i kolorowe. Już nie mogę się doczekać, żeby to wszystko wypróbować. I nasze łyżki. Zaczynamy od miodu z maliną. Wygląda rewelacyjnie. Teraz pasta z orzechów laskowych. Idealnie kremowa i lejąca. Teraz kakaowy orzeszek crunchy. Uwielbiam kawałki orzechów w kremie czekoladowym. W paczce była też pasta z pistacji. To chyba dla mnie, bo uwielbiam pistacje. I moje ukochane miody akacjowe. I miód z pyłkiem. Bartnik zadbał o naszą odporność, bo mamy też pyłek pszczeli. I drewniane łyżki do miodu, żeby nie używać już metalu. Najbardziej jesteśmy ciekawi miodu z maliną, a ja kremu pistacjowego. W opisie dostaniesz kod rabatowy.